Dzień dobry Państwu, jak miło Was widzieć. Wczorajszy live zgromadził wyjątkową publiczność. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Dostałem przemiłe, przemiłe maile dziękujące właśnie za wczorajszy live. Ja też Państwu dziękuję sugestiami, żeby live'ów było więcej. No, nie wiem, spróbujemy. Może się coś uda w tej materii zrobić, aby tych live'ów było więcej. Ja nie przeczę, że lubię live'y i na przykład godzina spędzona z Państwem jest zawsze bardzo interesująca. Mogę od razu odpowiedzieć na pytania, no ale też nie wiem, czy dam radę czasowo, choć nie wykluczam, że tak jak tu padła sugestia od sympatyków kanału, aby jeszcze wprowadzić jeden live. Taki omówienia bieżącej sytuacji. Nie mówię nie, jestem na tak. Jak Wałęsa. Lech Wałęsa, nasz dawny prezydent. A propos prezydentów, Wałęsy i polityki, proszę Państwa, czy też geopolityki, wystąpienie Donalda Tuska na konwencji Koalicji Obywatelskiej, bardzo zresztą ciekawe, bardzo mocne, wczoraj wspominałem o nim podczas live'a, a dzisiaj chciałbym się odnieść do tematu ograniczonego azylu politycznego, który ma być wprowadzony na, w naszym kraju. Donald Tusk, tutaj zacytuję z notatki, będzie to się nazywało odzyskać kontrolę, zapewnić bezpieczeństwo. Jednym z elementów strategii migracyjnej będzie czasowe, terytorialne zawieszenie prawa do azylu. Będę się domagać, będę się domagał uznania w Europie tej decyzji. Polska nie będzie respektować ani implementować żadnych europejskich pomysłów, jeśli będziemy mieli pewność, że one godzą w nasze bezpieczeństwo. I to jest, proszę Państwa, bardzo mocne zdanie, ciekawe i istotne, ponieważ oczywiście już się podniosły głosy tak zwane przeciwne, o których za chwilę. Mili Państwo, uzyskanie azylu politycznego w przypadku Polski no, odbywa się w ten sposób, że już powinno się odbywać w ten sposób, że ktoś uzyskuje wizę, polską wizę, przyjeżdża do Polski i tu prosi o azyl polityczny, wykazując, że na przykład jest w swoim kraju ścigany ze względów ideologicznych. Prawda? To jest jakby bardzo logiczny. Nie jest to migracja zarobkowa, ekonomiczna, tylko tu ktoś prosił o azyl polityczny. Czy słowa Donalda Tuska odnoszą się do uchodźców z Bliskiego Wschodu, którzy byli przerzucani nielegalnie do Polski przez reżim Łukaszenki, wówczas przy współpracy Kremla i również i rządu PiS? No nie, tutaj nie mówimy o takim uchodźstwie, bo ono praktycznie zostało zatrzymane. Granica polsko-białoruska pod tym względem jest w tej chwili już dość szczelna. Też zresztą i białoruscy pogranicznicy zdają sobie sprawę z tego, że te w zasadzie to nie są uchodźcy, to są wynajęte grupy jakichś bojowników islamskich z Bliskiego Wschodu, z Syrii czy z Jordanu. Kto wie, może to są członkowie, członkowie ISIS bądź innych tego typu grup, których zadaniem jest zaczepianie pograniczników, doprowadzanie do sytuacji konfliktowych, tak by sprowokować funkcjonariuszy Straży Granicznej czy żołnierzy tam stacjonujących do oddania strzałów. Proszę Państwa, to dotyczy azylantów na przykład z Białorusi i z innych republik postsowieckich, którzy przybywali do Polski, prosząc o azyl polityczny, szczególnie tu z Białorusi, twierdząc, że są dysydentami, że są ścigani przez reżim Łukaszenki, próbowali się uwiarygadniać i w ten sposób w Polsce instalowała się potężna rosyjska agentura. Nie tylko z Białorusi, ale również i z Rosji, pod pozorem, że ściga mnie Putin, moją rodzinę, F S B nas nęka, prosimy w Polsce o azyl, jeszcze tam wymyślają jakieś polskie korzenie i tym podobne historie. I wówczas taki azyl był udzielany. W rzeczywistości byli, niestety są, w wielu przypadkach, to agenci wywiadu rosyjskiego, wojskowego czy wywiadu cywilnego F S B, bądź innych służb specjalnych rosyjskich, by przeniknąć do polskiego społeczeństwa. Proszę Państwa, tak wygląda wojna hybrydowa w rzeczywistości, że przenika się do polskiego społeczeństwa i nie są to żadni migranci z Bliskiego Wschodu, tylko przede wszystkim ustanowienie siatki agenturalnej w danym kraju. Ci ludzie rozpoczynają wtedy walkę o wolność i demokrację, przyklejają się do różnych organizacji, ekstremistycznych organizacji ideologicznych, czy prawicowych, czy lewicowych. To, co powiedział Donald Tusk, jest jasnym komunikatem dla Komisji Europejskiej i innych instytucji unijnych, że my wiemy lepiej, co się dzieje u nas i zważywszy na to, że Donald Tusk cieszy się zaufaniem i szacunkiem wśród unijnych urzędników, powinien to być komunikat przyjęty tak, jak jest. Czyli Unia powinna zaakceptować nasze decyzje, ponieważ są one ukierunkowane na bezpieczeństwo Polski, per saldo bezpieczeństwo Unii Europejskiej. Bo ci, którzy przebywają tu w Polsce azylanci, żeby dostali taki azyl polityczny, no w zasadzie też mogą się przenieść chociażby do takich na przykład Niemiec. Drodzy Państwo, to jest poważny problem, ale oczywiście zaraz zareagowały organizacje, które dzisiaj, pytanie, przez kogo są może finansowane, bądź jaką agendę mają. Dlatego, że ja przeczytałem zastanawiający dosyć tekst, depeszę. Proszę Państwa, pani Maria Poszytek, adwokatka współpracująca z Helsińską Fundacją Praw Człowieka. To jest ta sama fundacja, proszę Państwa, która była sygnatariuszem listu do ministra Bodnara. To oni zainicjowali próbę legalizacji neosędziów w Polsce i neo-K R S. Helsińska Fundacja Praw Człowieka, Watchdog Polska, Obywatele R P, Pawła Cezarego Kasprzaka. Te organizacje chciały zalegalizowania neosędziów, a dzisiaj też wypowiadają się w sprawie właśnie uchodźców. Nie tak dawno przedstawiciele właśnie tej organizacji społecznej, Obywatele R P w osobie pana Kasprzaka, występowali pod granicą, jak sam zresztą pan Kasprzak powiedział, prowokowali do tego, by obecna Straż Graniczna ukarała ich mandatem pięćset złotych. Bardzo chcieli stanąć przed sądem. No to jest jakaś forma atencjonizmu. Oni dalej twierdzą tak, że tam na granicy są rodziny z dziećmi, których nie ma. Czasy się zmieniły, ja też mam, można powiedzieć, w tej chwili dostęp do pewnych źródeł i żadnych rodzin z dziećmi na granicy polsko-białoruskiej nie ma. Tak? Ale jakby takie prowokacje są ze strony białoruskich służb oczywiście kreowane, ale to są mężczyźni, którzy nie mają nic wspólnego z uchodźcami. Gładko ogoleni, dobrze ubrani, którzy udają uchodźców. W rzeczywistości są to płatni prowokatorzy. No ale takie organizacje tam się pojawiają tą granicą, próbując zaistnieć, nie wiem, czy robią to z przysłowiowego pożytecznego idiotyzmu, czy też mają zupełnie inną agendę. Ta agenda jest, jest, jest dosyć interesująca. Oczywiście nie ma co liczyć na A B W, że zacznie się temu tematowi przyglądać, ale ja się przyglądam, informuję też Państwa, tak abyście mieli pewien ogląd sytuacji, też spojrzenie jakby z innej perspektywy.
No i tutaj pani adwokatka Maria Poszytek mówi tak: pomysł czasowego terytorialnego zawieszenia prawa do azylu jest krótkowzroczny, niehumanitarny i sprzeczny z prawami człowieka. Później dodała, tu też cytat, rozumiem, że to wszystko jest uzasadnione kwestią bezpieczeństwa i walki z nieuregulowaną migracją, ale wręcz przeciwnie, ubieganie się o azyl jest jedną z legalnych ścieżek dostania się do Polski. Jesteśmy też przecież związani konwencją genewską dotyczącą statusu uchodźców i prawem unijnym. Te wszystkie przepisy obowiązują na całym terytorium Polski. I jeszcze dodała, nie tędy droga, e, drogą do powstrzymania nieuregulowanej migracji jest zorganizowanie ludziom poszukującym ochrony legalnych ścieżek wjazdu, czyli dokładne przeciwieństwo, to powinna być postawa. Podobnie i Amnesty International, który ostatnio się bardzo ujmuje za, za Hamasem. Jacyż to biedni są Hamasowcy, że dostali łupnia. No zresztą Amnesty International wielokrotnie występowało w obronie mieszkańców Gazy, ale jakby kompletnie pomijając istnienie Hezbollahu i Hamasu. Ja tylko wspominam o tym, tak, że ręce Kremla są dosyć długie i potrafią, i potrafią dotknąć różnych organizacji pozarządowych, wspierając je finansowo, jednocześnie podsuwając różne tego typu pomysły. Drodzy Państwo, organizacje takie lewicujące, które chcą walczyć o prawa do migracji, ja to wszystko rozumiem, ba. Zawsze byłem zwolennikiem tego, by Polska była krajem, który przyjmuje uchodźców, szczególnie właśnie z terenów wojny, ale musimy też pamiętać o tym, że tak jak powiedział premier Tusk, wykorzystuje się tego typu argumenty do tego, żeby zainstalować w Polsce obcą agenturę, a być może nawet i ośrodki terrorystyczne. Choć zauważcie, że u nas problemu z Hamasem czy z Hezbollahem nie ma. Środowiska, polskie środowiska muzułmańskie nie akceptują tych ludzi. Też i obywatele krajów takich jak Liban, Syria, Jordania, którzy mieszkają w Polsce od wielu lat, odcinają się, odcinają się od tych ruchów. Nawet ci, chociażby Palestyńczycy, którzy zamieszkują w Polsce, jednego dosyć dobrze znam, którzy byli kiedyś w organizacjach terrorystycznych, będąc nastolatkami, musieli uciekać z regionu, znaleźli schronienie w Polsce, ale oni jakby dojrzali, tak? To dwadzieścia trzydzieści lat temu przybyli do Polski, bardziej trzydzieści, nawet trzydzieści więcej niż trzydzieści. Ale oni w tej chwili jakby się odcinają od tych korzeni, wiedzą o tym, że mogą być obserwowani, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy trwa w regionie Bliskiego Wschodu wojna. Mili Państwo, zawieszenie polityki azylowej jest ochroną Polski przed instalowaniem się obcej agentury. Ten azyl polityczny dotyczy tych, którzy chcą na przykład uciekać z Rosji czy z Białorusi, twierdząc, że są ścigani. W Polsce, jak wspominałem w jednym z materiałów, pojawiło się bardzo dużo Białorusinów, którzy twierdzą, że są dysydentami. Szczególnie tych informatyków się pojawiło całe mnóstwo, którzy zostali zaproszeni przez pisowski rząd i się zainstalowali w Polsce. Ja kiedyś opowiadałem o takim małżeństwie, które w tej chwili już zniknęło stamtąd, gdzie sobie zamieszkali, w ekskluzywnym apartamencie, gdy no ja od razu wiedziałem, że niewiele mają wspólnego z byciem dysydentami i wcale nie uciekali z Białorusi przed Łukaszenką, tylko raczej zostali przez Łukaszenkę wysłani. Tak by badać polskie społeczeństwo, to nie chodzi o to, żeby robić zdjęcia w infrastrukturze krytycznej, ale żeby badać społeczne nastroje, poruszać się w mediach społecznościowych, zawierać przyjaźnie. Zawsze można kogoś ciekawego poznać, a oni są instalowani właśnie w miejscach, gdzie mieszkają dość zamożni ludzie, którzy pracują, czy też pełnią na przykład wysokie funkcje w spółkach Skarbu Państwa. I tak się akurat składa, że na tym przykładzie sąsiadami tych, tej pary Białorusinów, bo wątpię, żeby oni byli małżeństwem, to była przykrywka, tam akurat w sąsiedztwie mieszkało dwóch prezesów, dalej mieszka zresztą, spółek Skarbu Państwa. Chyba jeszcze są tymi prezesami, bo akurat to byli profesjonaliści, to się rzadko zdarzało zarządów PiSu, ale to są ludzie też i z różnych organizacji, czy też agent rządowych, spółek zewnętrznych, bądź podmiotów powiązanych w ramach chociażby rozwoju przedsiębiorczości, portu, Gdańskiego Portu i tak dalej, i tak dalej. I zawierając takie znajomości, pozyskują informacje, które przesyłają do swoich, swoich szefów. Chcemy takich uchodźców proszących o azyl polityczny? No nie. Też trzeba zweryfikować tych, którzy otrzymali te azyl. To nie ma nic wspólnego, drodzy Państwo, z brakiem humanitaryzmu czy nierespektowaniem praw człowieka, bo sytuacja, kiedy mamy, no nie wiem, jest oczywista sprawa, czyli na przykład do polskiej ambasady zgłasza się rodzina Jordańczyka, który mówi, że jest prześladowany przez jordański rząd i że on by chciał wyjechać do Polski z rodziną. I on prosi o wydanie wizy i będzie się starał o azyl w Polsce, przedstawia dowody, dokumenty na to, że faktycznie jest nękany, jest ścigany. Albo zgłasza się ktoś do polskiej placówki dyplomatycznej, nie wiem, czy takową mamy w Kabulu, w Afganistanie, u talibów, ale przyjmijmy, że mamy. I zgłasza się rodzina, która chce wyjechać. Starają się o paszport, o ile talibowie wydadzą. I chcą uciec z Afganistanu. To jest sytuacja, można powiedzieć, dosyć y, konkretna. Bo jeżeli komuś, jakiejś rodzinie zagra-, zagraża, y, coś zagraża im zdrowiu i życiu, to jak najbardziej przecież mogą uzyskać azyl w Polsce. Y, Propozycja, czy też decyzja Donalda Tuska jest generalna, nie jest szczególna, jest ogólna. Chodzi o to, by powstrzymać czasowo azylową migrację, by przede wszystkim zrobić porządek z tymi, którzy są już w Polsce i powstrzymać budowanie kolejnej siatki, bo ta siatka jest w tej chwili rozpracowywana bardzo powoli, bo brak rąk do pracy w służbach kontrwywiadu wojskowego i w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, to Państwo wiecie, że zostali dyletanci i pisowskie krety. Tych profesjonalistów zostało naprawdę niewielu, a mm, takich jak pułkownik Weroński to, to oni nie chcą, to są za dobrzy. To są dobre decyzje, proszę Państwa, i ja nie mam wątpliwości, że Donald Tusk wie, co robi. Postawił się tutaj, tak mówiąc kolokwialnie, Unii Europejskiej twardo, będzie ich przekonywać do swoich decyzji. No szkoda, że nie udało mu się przekonać unijnych urzędników do rozliczeń pisowców. Ale o tym będę mówić o czternastej, bo w końcu już wiadomo, co jest powodem tak wolnych rozliczeń. Tak, wiadomo już i wiadomo, dlaczego Bodnar działa tak, jak działa. Choć można powiedzieć, że trochę ryzykuje, bo kiedyś przyjdzie dzień, że będzie musiał się rozliczyć z może niedopełnienia obowiązków, kierując się... No ale o tym będę mówić dzisiaj o czternastej. Już teraz zapraszam Państwa na ten materiał. Kłaniam się nisko i do zobaczenia.